Zakochałem się w tobie od pierwszego wejrzenia. Nigdy nie widziałem tak pięknej dziewczyny. To okrutne walczyć z tobą, mimo że tak cię kocham. Tak mi smutno. Co ci jest? Wszystko dobrze. Który z nich napisał te bzdury? Patrzą na nas. Dajcie spokój, to durnie. Dlaczego tak na nas patrzą? To wstyd, takie listy w trakcie zawodów. Grałam wiele razy i nigdy nie zdarzyło mi się coś takiego. Nie zagram już z chłopcami. Nie jesteśmy przyzwyczajone, żadna z nas nie miała chłopaka. Może o tym wiedzą. Są okropne. Nie możemy przegrać. Nie zniosę tego. Są źle wychowani. Nie przestają na nas patrzeć. Udało się, wszystko idzie dobrze. Muszę jednak się upewnić, Adamie. Proszę, zamknij jedno oko. Bardzo proszę. Teraz wygramy. Na boisko, gramy dalej. Przez to zmęczenie nie ustaliliśmy żadnej taktyki. Mylisz się, mamy świetną taktykę. Nie rozumiem. Spójrz, dzieje się z nimi coś dziwnego. Co się stało? Ruszajmy do gry, będzie wesoło. Co im jest? Nie wiem, oby wygrali. Skoncentrujcie się, nie dopuścimy ich do kosza. Tak jest. To mi się nie podoba. Skoro są tak bezczelni, że piszą listy miłosne, odważą się na coś gorszego. Kto Co to napisał? Kapitan? Starajmy się, walczmy, okażmy się mężczyznami. Chcą okazać się mężczyznami? Na pewno chcą z nas zażartować. To pomysł kapitana. Starajcie się, chłopcy. Ten w opasce też jest podejrzany. Może ten? Jeśli nie tamci, to chyba on. Czemu nie? To na pewno ten blondyn. To on do mnie napisał, a przed chwilą mrugnął do mnie okiem. To do mnie mrugnął, ciągle na mnie patrzy. Adamie, chcę ci coś powiedzieć. Wymyśliłem nową taktykę i jesteś mi potrzebny. Pomożesz mi? Tak, ale czy to się uda? Oczywiście. Sędzio, przecież to był faul. Dobrze, tylko tak dalej, górą nasi. Wcale nie chcę im kibicować, ale tym razem chodzi o życie Anny i moje. Co się z nimi dzieje? Świetnie, stosujmy dalej tę taktykę. Uważajcie, nie pozwólcie się dotknąć. Teraz obrona. Kapitanie! Świetna akcja! Uważaj, zaraz cię pocałuję. Pocałuję? Pocałunek? Dobrze, Adamie, do akcji! Tyłka! Już lepiej? Jak się czujesz? Jaki on romantyczny, zaraz mnie pocałuje. Już nie mogę uciec. Nie róbcie tego. Myślała tylko o sobie. Nie ma wstydu. Niedobrze, przerwałyście nam. Biegnijmy pod kosz. Daj mi piłkę. Powinien się wstydzić. Wygląda, jakby chciał ją przewrócić. Na Adamie, bądź silny. Spokój, dajcie mi piłkę. Kapitanie, piękni Oddam ci piłkę za jeden pocałunek. Brawo! brawo. Teraz brawo, zrobisz z nimi, co chcesz, ale pozwól grać i nam. Z drogi! Chodź w skarbie, dzidzić cię pocałuję. Nie trafiłem. Gardzę tobą. Masz rację, wstyd chybić do tak łatwego celu. Jak się czujesz? Już lepiej? To było straszne. Wiesz, wargić się trochę przesunęły. Teraz dobrze. Co za bezczelność. Tak wykorzystywać zamieszanie. Chociaż kiedy przeczytałam list, nie myślałam, że to on. Ty też dostałaś list? Ty też? Ja też. Już rozumiem. Ten mały błazen zakpił z nas. Zapłacisz mi za to.